Dzień dobry Państwu. Tomasz Szwejgiert na kanale Jana Pińskiego. Szanowni Państwo, wszyscy widzimy, jak coraz trudniej żyje się w Polsce. Polacy mają coraz mniej pieniędzy, oszczędzają na wszystkim. Konsumpcja, że tak powiem, stanęła. Inflacja cały czas nie chce spaść do poziomu takiego jak w innych państwach Unii Europejskiej. Tutaj wychodzi Jarosław Kaczyński, opowiada nam dyrdymały o jakiejś niebieskiej teczce, pokazuje nam taką, że tak powiem, tabelkę i w tej tabelce mamy te wszystkie, że tak powiem, na niebiesko określone wspaniałe wyniki. Natomiast jak jest naprawdę, to widzicie Państwo, ale chciałbym Państwu jeszcze tutaj przeczytać. Fakt polityka u ministra Adamczyka. U ministra Adamczyka kochają hotele i dobre jedzenie. Wydali na to kolosalne pieniądze. Minister Adamczyk dużo jeździ po kraju, podobnie jak jego pracownicy. To wydatki na hotele rosną w zastraszającym tempie. Błogie życie mają pracownicy ministra Andrzeja Adamczyka. W jego resorcie lekką ręką wydaje się coraz więcej pieniędzy na hotelowe noclegi i smaczne poczęstunki, a kwoty na te luksusy już dawno przestały być liczone w setkach tysięcy złotych. Posłowie przecierają oczy ze zdumienia. To jest już jawne i dosłownie przeżeranie publicznych pieniędzy, mówi Faktowi posłanka Hanna Gill-Piątek. Zbliżający się koniec kadencji sejmowej to doskonały czas na podsumowanie, jak władza szanuje publiczne pieniądze. A ciekawe dane w materii napływają z Ministerstwa Infrastruktury. Urzędnicy kochają hotele, 1 000 000 złotych na ich noclegi. Resort kierowany przez Andrzeja Adamczyka, mający zajmować się głównie budowaniem i dbaniem o to, by Polska rosła nam w siłę, potrafi też zadbać o to, by jego pracownicy mieli wygodne i miłe życie. Widać to po pieniądzach, jakie na przestrzeni ostatnich lat ministerstwo wydało na hotele i usługi gastronomiczne. W 2020 roku, kiedy jeszcze szalała pandemia i wszyscy unikali podróży, pracownikom ministerstwa zafundowano z pieniędzy publicznych hotele za niecałe 400 tysięcy złotych. Gdy wirus odpuścił, urzędnicy ruszyli w świat i tylko w 2022 roku ich hotelowe noclegi kosztowały już podatników ponad 1 milion złotych. Widzicie Państwo.
Posłanka Hanna Gill-Piątek, która pytała w interpelacji ministra o te hotelowe wydatki, nie kryje zaskoczenia tak dużymi kwotami. Ma też teorię, skąd mogą brać się tak wielkie wydatki. Ej, no kto bogatemu zabroni? Oni wiedzą, że przegrają. Chcą skorzystać na tej władzy w takim najbardziej prymitywnym PRL-owskim sensie. Chcą się nachapać. Ja rozumiem, że można się zajmować transportem, ale z drugiej strony Polakom podnieśli ceny pociągów, a sami rozbijają się po hotelach, mówi Faktowi Hanna Gill-Piątek. Zupełnie inaczej do ministerialnych wydatków na hotele podchodzą w samym resorcie. Urzędnicy tłumaczą, że wydanie każdej złotówki było wręcz niezbędne. Wydatki na usługi hotelarskie ponoszone są w związku z wykonywaniem przez pracowników obowiązków służbowych, gdzie delegowanie opiera się na stwierdzeniu zasadności takiego działania i wynika z zadań ustawowych nałożonych na ministra infrastruktury, informuje Andrzej Bittel, sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury. Hotele to jedno, ale okazuje się, że w resorcie mającym zajmować się budowami lubią też zjeść. W odpowiedzi na interpelację wiceminister przyznał, że w 2020 roku na usługi gastronomiczne ministerstwo wydało 180 tysięcy złotych, ale rok później już prawie 400 tysięcy. Prawdziwie bogato zrobiło się jednak w roku 2022. Na różne bankiety, poczęstunki i przekąski poszło już ponad 500 000 złotych. Widząc tak znaczny wzrost wydatków na jedzenie, posłanka nie kryje już oburzenia. To jest już jawne i dosłowne przeżeranie publicznych pieniędzy. Co oni mają świętować? Że tyle wydają na cateringi? Otwarcie CPK? To bankiet dla wszystkich Polaków z okazji kolejnego roku pustej łąki w Baranowie? Zastanawia się Hanna Gill-Piątek. Oburzenia osób postronnych, <clears throat> przepraszam, to jedno, ale w samym ministerstwie ze spokojem patrzą na te rosnące cyfry. Wiceminister Bittel wyjaśnia, że wszystkie pieniądze wydane były w sposób celowy i oszczędny w ramach limitu środków finansowych na dany rok budżetowy. Szanowni Państwo, no, co tu skomentować? Sami Państwo widzicie. Mnie też szczególnie zbulwersowała taka historia dotycząca posła PiSu. I tutaj, szanowni Państwo, Pan Łukasz Cieśla. Interpelacje pisane przez sprzątaczkę, były poseł PiS oskarżony o wielkie przekręty. Śledztwo trwało 5 lat, a teraz w akcie oskarżenia prokuratura podsumowała działalność byłego poznańskiego posła PiS i Solidarnej Polski. Zdaniem śledczych, jeszcze jako poseł Tomasz G. wyłudzał pieniądze z Sejmu. Potem, gdy został kanclerzem prywatnej uczelni, miał z niej przywłaszczyć sobie prawie 5 milionów złotych. Do tego zarzucono mu płatną protekcję, fałszowanie dokumentów. W śledztwie jest więcej oskarżonych, w tym m.in. jego żona oraz była radna PiS z Warszawy. Prezes PiS zesłał Tomasza G., ale on i tak dostał się do Sejmu. Poznaniak Tomasz G. był posłem w latach 2005-2015. Najdłużej działał w PiS. Potem zapisał się do Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobry. Następnie na krótko związał się z partią Korwin. Polacy raczej nie słyszeli o jego inicjatywach politycznych, za to co pewien czas trafiał na czołówki mediów za swoje pozaposelskie dokonania. Prowadził na przykład wystawne kampanie wyborcze. Plakatami zalewał miasta i wsie w Wielkopolsce, a jego partyjni koledzy wówczas z PiS w 2009 roku złożyli zawiadomienie, że przekracza limit wydatków na kampanię. Wtedy jeszcze starali się być uczciwi. Policja chciała go za to ukarać, ale Tomasz G. tak długo nie odbierał wezwań na przesłuchania, aż sprawa się przedawniła. W 2011 roku prezes PiS Jarosław Kaczyński za różne występki ukarał Tomasza G. zesłaniem aż na 11. miejsce na liście wyborczej PiS w Poznaniu. Jednak pan Tomasz nie z takich opresji wychodził. Ku niezadowoleniu części partyjnych kolegów mandat posła zdobył. Tym samym w 2011 roku rozpoczął trzecią swoją z rzędu kadencję w Sejmie. W tamtej właśnie kadencji w latach 2011-2015 opuścił PiS i na pewien czas wzmocnił Solidarną Polskę. Poznańskie media zarzucały mu co pewien czas, że nie pojawia się w swoich biurach poselskich. Ma w nosie wyborców, nie pracuje, choć bierze publiczną kasę z Sejmu. Do tego doszły zastrzeżenia, że nawet nie płaci czynszu za kolejne wynajmowane w Poznaniu biura. Tamte artykuły przeczytali pracownicy Kancelarii Sejmu. Zaczęli sprawdzać, na co Tomasz G. wydaje ryczałt. Na swoją działalność polityczną. Wówczas, by zadać kłam zarzutom, że jest leniem żyjącym za publiczne pieniądze. Właśnie to jest kwintesencja tego, co chciałem Państwu powiedzieć. Lenie żyjące za publiczne pieniądze.
Tomasz G. zwołał pierwszą od dawna konferencję prasową. Mediom obiecywał większą dostępność, tłumaczył, że sporo czasu przebywa w Sejmie w Warszawie. Podczas tamtej konferencji towarzyszył mu Andrzej Dera. No, pamiętacie Państwo, pan Andrzej Dera. Obecnie prezydencki minister u Andrzeja Dudy, a wtedy wspólnie z Tomaszem G. działacz Solidarnej Polski. Obecność Andrzeja Dery była nieprzypadkowa. Dobrze znał się z Tomaszem G. Poza tym w 2014 roku trwała kampania do Parlamentu Europejskiego, w której Dera startował. Podczas konferencji zachwalał swoją kandydaturę i Solidarną Polskę, twierdząc, że głos ziobrystów będzie głosem za Polską tradycyjną, za wzmocnieniem rodziny, a przeciwko gender i aborcji. No to widzicie Państwo, czym to się skończyło. Skończyło się tym, że nie mamy KPO. Sejm kupił wersję Tomasza G. Prokuratura była bardziej nieufna. W 2015 roku Tomasz G. przestał być posłem. Jeszcze przez pewien czas Kancelaria Sejmu nie dawała za wygraną. Dopominała się od byłego posła o dokumenty potwierdzające, że w poprzedniej kadencji zgodnie z prawem wydał 398 tysięcy złotych. Gdy ich nie dostała, pozwała Tomasza G. do sądu o zapłatę. Wkrótce jednak Sejm pozew wycofał, bo zadowolił się tłumaczeniem byłego posła. W obliczu sprawy w sądzie Tomasz G. przedstawił w Kancelarii Sejmu wiele umów zleceń, które rzekomo podpisał z kilkoma kobietami. Miały intelektualnie wspierać go w niełatwej pracy posła. Sejm nie weryfikował szczegółów tych umów, sprawa miała rozejść się po kościach. Tymczasem prawdziwe kłopoty Tomasza G. rozpoczęły się dopiero w styczniu 2017 roku. Po zawiadomieniu Wydziału do Walki z Korupcją Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu własne śledztwo wszczęła poznańska prokuratura okręgowa. W przeciwieństwie do Kancelarii Sejmu prokuratura nie była naiwna i zweryfikowała twierdzenia ekspolityka. Wersja Tomasza G., że pokazałby dokumenty potwierdzające wydatki, ale ktoś włamał się do jego biura, miała istotną słabość. Owszem, wcześniej faktycznie zgłosił policji kradzież w swoim biurze, ale sprzętu komputerowego, a nie dokumentacji. Prokuratura dokładnie analizowała też dokumenty, które Tomasz G. pokazał Kancelarii Sejmu. Były to liczne zlecenia podpisane z trzema kobietami. Z warszawską radną PiS Anną R., z Weroniką B. spod Warszawy oraz Ewą K. spod Poznania, sprzątaczką i wieloletnią znajomą Tomasza G. Wsparcie intelektualne, bo oczywiście nie chcę obrażać pani sprzątaczek, ale właśnie te trzy panie miały pomagać Tomaszowi G. w pisaniu interpelacji, zapytań, przygotowywaniu go do posiedzeń komisji sejmowych oraz spotkań z wyborcami, w budowaniu jego wizerunku w internecie. Była warszawska radna PiS Anna R. miała dostać za to wsparcie 30 tysięcy złotych. Weronika B. 45, ale zdecydowanie najwięcej pracy miała wykonać Ewa K., sprzątaczka z wykształceniem zawodowym. Podpisywała z Tomaszem G. umowy aż na 300 tysięcy złotych. Tym samym miałaby stanowić jego główne wsparcie merytoryczne. Dodajmy, że Ewa K. od lat jest związana z jego rodziną. Pracowała w sklepach meblowych rodziny G. i była karana za wyłudzenie kredytu podczas pracy u rodziny G. Za wyłudzenie kredytu miał być także zaangażowany, sam Tomasz G. Do tego wątku jeszcze wrócimy. Pracownica biura nie chce dyplomu MBA, płatnej protekcji. Narrację Tomasza G. i trzech jego znajomych pań w rozliczeniach z Sejmem zepsuła m.in. była pracownica jego biura poselskiego, chodzi o Małgorzatę L., która prywatnie jest żoną działacza prawicy spod Poznania. Powiedziała śledczym, jak wygląda praca Tomasza G. i działalność jego biura poselskiego. Przyznała, że były poseł, gdy Sejm zaczął go dociskać o dokumenty, prosił ją o podpisanie fikcyjnych umów z datami sprzed kilku lat. Docierał do niej przez jej męża, wysyłał SMS-y, wskazywał, że jeśli mu pomoże, to sprawa nie trafi do sądu. Obiecywać miał jej mężowi bezpłatne studia MBA na Wyższej Szkole Handlu i Usług w Poznaniu, której w 2015 roku został kanclerzem. Była pracownica jego biura Małgorzata L. nie chciała z nim rozmawiać. Nie zamierzała potwierdzić fikcji, wchodzić w układy, narażać się odpowiedzialność karną. Z jej zeznań oraz relacji byłych asystentów społecznych Tomasza G. wynikało ponadto, że zdecydowaną większość interpelacji pisała właśnie Małgorzata L. To ona prowadziła też stronę internetową Tomasza G. Jeżeli ktoś jeszcze cokolwiek publikował, wiedziałby o tym, dodała. Tomasz G. wcale nie był hojnym pracodawcą, na dodatek spóźniał się z wypłatami. Jeżeli już wypłacał jej pensję, to około 1,5 tysiąca złotych miesięcznie, a nie 6 tysięcy złotych, jak wynikało z papieru. Z zeznań Małgorzaty L. oraz inne dowody pogrążyły byłego posła. I trzy kobiety w wątku dotyczącym wyłudzeń z Sejmu. Na dodatek prokuratura sprawdziła w ZUS i w urzędach skarbowych, czy Anna R., Weronika B. i Ewa K. Odprowadzały w przeszłości należne podatki i składki za rzekomy dochód uzyskiwany za rzekomą kilkuletnią współpracę z Tomaszem G. Okazało się, że takich dochodów nie zgłosiły. Zaczęły to robić dopiero w 2018 roku, gdy było jasne, że sprawę bada prokuratura. W efekcie w wątku wyłudzeń z kancelarii Sejmu oskarżony Tomasz G. i jego trzy rzekome współpracowniczki Od zapytań i interpelacji poselskich poznańska prokuratura oskarżyła dodatkowo Tomasza G. o płatną protekcję, czyli powoływanie się na wpływy w Wyższej Szkole Handlu i Usług, której został kanclerzem, i obiecywanie byłej pracownicy i jej mężowi, że jeżeli pomogą mu się rozliczyć z Sejmem, to załatwi im bezpłatne studia MBA. W trakcie trwającego 2017 roku śledztwa prowadzącej prokurator Katarzyna Podolak przyjrzała się jednak w działalność wspomnianej Wyższej Szkoły Handlu i Usług. To uczelnia bardzo lubiana przez beneficjentów dobrej zmiany. Słuchajcie Państwo. Działacze i sympatycy Zjednoczonej Prawicy uzupełniają na nie wykształcenie przydatne do pełnienia kluczowych stanowisk w spółkach Skarbu Państwa. I to właśnie okazuje się, że MBA na WSHiU ukończyli m.in. wiceminister aktywów państwowych Maciej Małecki, PiS, posłowie Tomasz Latos, Ewa Malik, poseł polskich spraw Zbigniew Girzyński, byli posłowie PiS Łukasz Zbonikowski, Dorota Arciszewska-Milewczyk, wiceprezes Enei operator Michał Cebula, były prezes Enei Oświetlenie Rafał Gietka, były prezes Energii Jacek Goliński, czy wiceprezes PTE PZU Marcin Majerowski. Rozumiecie Państwo, to właśnie, ja to tak to określam, tak się bawią za nasze pieniądze i tak wyrasta ta kadra fachowców. Były poseł G od lat był związany z tą WSHiU. Najpierw jako poseł wynajmował od uczelni lokal na biuro poselskie w Poznaniu, lokal, w którym rzadko był widywany, między innymi za to biuro przestał płacić, mimo że z kancelarii Sejmu brał pieniądze na czynsz. W przeszłości uczelnia ścigała go za płatność 41 tysięcy złotych, ale nagle odpuściła. Stało się tak po tym, gdy już w 2015 roku Tomasz G. został jej kanclerzem. Ponadto spółka Akademia Kupiecka, której polityk stał się jednym udziałowcem, została nowym właścicielem uczelni. Wkrótce Tomasz G. przekonał uczelnię, że tak naprawdę nie jest jej niczego winien za dawne biuro poselskie. Przecież go nie używał, ponieważ lokal był w jego ocenie kiepskim i starannie zagrzybiony. To nie koniec jego dziwnych rozliczeń z uczelni. Starannie zagrzybiony, świetnie napisane. To nie koniec jego dziwnych rozliczeń z uczelnią. W 2015 roku wziął z uczelni 54,5 tysiąca złotych zaliczki, ponoć na zakup mebli do nowej siedziby WSHiU. Śledczy w zakończonym właśnie postępowaniu doszli jednak do wniosku, że tamtą zaliczkę wydał w biurze podróży. Tak się bawią. Na wakacje dla żony i córki oraz pokrycie długów sklepów meblowych kontrolowanych przez jego rodzinę.
W wielowątkowym śledztwie zakończonym pod koniec grudnia 2022 roku poznańska prokuratura zwróciła również uwagę na olbrzymie częste wypłaty pieniędzy z kont WSHiU. Z bankomatów i rachunków uczelni wypłacono ponad 5 milionów złotych. W tym wątku byłemu posłowi doszły kolejne zarzuty. Oskarżono też jego żonę. Śledczy uznali, że Tomasz G. jako kanclerz WSHiU poprzez liczne wypłaty przywłaszczył z uczelni 4 900 000 złotych. Co pewien czas pojawiał się przy bankomatach i cyklicznie wypłacał gotówkę. Jego żona Magdalena karana wcześniej za plagiat pracy doktorskiej, elita, szanowni państwo, która w papierach figuruje jako założycielka uczelni, miała przywłaszczyć z WSHiU około 240 tysięcy złotych. Podczas niedawnego przesłuchania w prokuraturze Magdalena G. broniła się, że finansami uczelni zajmuje się jej mąż <laughs> Tomasz. Dlatego więc również ona wypłacała pieniądze. No tak, a tak postawione pytanie miała stwierdzić, że czasami wymaga tego sytuacja, ale już nie pamięta jaka konkretnie. No potrzebowała, no po prostu. Szła do bankomatu, wypłacała. Przecież to nasze pieniądze de facto. Kolejne zarzuty wobec Tomasza G. w wątku WSHiU dotyczą machinacji ze składkami ZUS. Były poseł już jako jej kanclerz miał wpaść na pomysł, że kilkunastu wykładowców trzeba oficjalnie wysłać na urlopy bezpłatne, dzięki czemu będzie można odprowadzić za nich do ZUS niższe składki. Tyle, że prokuratura stwierdziła, że tak naprawdę ustaleni z nazwiska wykładowcy w czasie rzekomych urlopów bezpłatnych prowadzili egzaminy. Kwoty zaniżonych składek wynosiły od kilkuset złotych do ponad 20 tysięcy, w zależności od wykładowcy. W tym wątku śledztwa Tomasza G. obciążają dokumenty oraz wyjaśnienia jednej z pracownic uczelni. Ona przyznała się do fałszerstw w kontekście składek na ZUS, do antydatowania dokumentów. Sylwia J. P. dobrowolnie poddała się karze. Wskazała, że działała za namową kanclerza, czyli Tomasza G. Następnie zarzuty wobec byłego posła są związane z uszczupleniami podatkowymi i nieprawidłowościami w rozliczeniu około 1 miliona złotych dotacji z Ministerstwa Nauki na pomoc materialną dla studentów oraz wsparcie studentów niepełnosprawnych. W ocenie prokuratury nie wiadomo, co się stało z tą dotacją, a ministerstwo nie otrzymało, choć powinno, dokumentów z jej wydatkowania. Niepełnosprawnych nawet okradają, mówi się państwo.
Prokuratura oskarżyła jeszcze Tomasza G. w wątku nieprawidłowości w księgach rachunkowych WSHiU o nakłanianie kwestora uczelni Piotra K. do prowadzenia nierzetelnej dokumentacji. Efektem tych działań miało być doprowadzenie ksiąg WSHiU do takiego stanu, że podczas kontroli Urząd Skarbowy uznał je za niesprawdzalne, w całości za nierzetelne. <clears throat> Oskarżony został także sam kwestor Piotr K., który rozstał się z uczelnią w 2022 roku. Żona oskarżonych w śledztwie sześciu osób, czyli żadna z oskarżonych w śledztwie sześciu osób, czyli Tomasz G., jego żona Magdalena, trzy kobiety pomagające liczyć się z Sejmem oraz były kwestor WSHiU, nie przyznaje się do winy. Ich proces ma się odbyć w poznańskim sądzie okręgowym. Były poseł skarży się na depresję, jego pierwszy proces stoi w miejscu. W zakończonym właśnie śledztwie Tomasza G. zbadali psychiatrzy. Powodem było to, że zaczął się skarżyć na silną depresję. Po badaniach z końca listopada 2022 roku lekarze stwierdzili, że ma zaburzenia depresyjne, ale nie ma choroby psychicznej. Może więc prowadzić samodzielną, rozsądną obronę oraz uczestniczyć w obronie dotyczącej wyłudzeń z Sejmu i nieprawidłowości WSHiU. To o tyle istotne, że w Poznańskim Sądzie Rejonowym od 5,5 roku toczy się pierwsza sprawa karna Tomasza G. Dotyczy wydarzeń sprzed 23 lat, z końcówki lat 90. Widzicie Państwo, świetne kadry. Tomasz G. jako pracownik rodzinnych domów meblowych miał wówczas wyłudzać kredyty na bezdomnego, na osobę chorą psychicznie. Zarzuty w tej starej sprawie dostał po wielu latach, gdy w 2015 roku stracił mandat posła i immunitet. Proces do tej pory się nie skończył. W ostatnich miesiącach na samej końcówce procesu wyłudzenia Tomasz G. zaczął skarżyć się na rozmaite kłopoty zdrowotne, co nie przeszkadzało mu jednak w tym samym dniu, w dniu rozpraw, wylecieć na wakacje do Turcji. W procesie o wyłudzenie kredytów Tomasz G. w połowie stycznia ma zostać przebadany przez innych psychiatrów. No tak. Nie wiadomo, kiedy ten ślimaczący się proces zostanie zakończony. Do dzisiaj nic tam się, szanowni Państwo, nie dzieje, nie zostało zakończone. A dlaczego ja między innymi powiedziałem Państwu o panu Tomaszu G. Pan Tomasz G. jest osobą nietykalną. Dzięki panu Tomaszowi G. większość ludzi o których Państwo słyszeliście, i ta lista jest bardzo długa, otrzymała dyplomy MBA, tak potrzebne do zasiadania w spółkach Skarbu Państwa. Zobaczycie Państwo te listy i wtedy będziecie wiedzieli, komu dał glejt na to, żeby się mogli bawić za nasze pieniądze. Szanowni Państwo, chciałbym Państwu polecić historię na weekend. I tutaj jest świetny materiał Radziecka kara za zdradę. Amerykańskiego szpiega wrzucono do rozpalonego pieca hutniczego. Chodzi o Olega Pieńkowskiego, szef waszyngtońskiej placówki MI6, MI6, po przeczytaniu Pieńkowskiego stwierdził, Bóg wysłuchał naszych modłów. Rosyjski szpieg przekazał, że armia sowiecka dysponuje niewielką liczbą rakiet zdolnych przenosić ładunki atomowe. Rosjanom udało się w 1960 roku zwerbować sierżanta armii amerykańskiej Jacka W. Dunlopa. Szanowni Państwo, rzeczywiście Rosjanie byli tak wściekli na Pieńkowskiego, że ujawnił to, że są kolosem na glinianych nogach, że nagrali egzekucję Pieńkowskiego, kiedy go powoli wsadzają do pieca hutniczego i on płonie. Puszczali tą egzekucję różnym adeptom szkół wywiadu. Szanowni Państwo, chciałbym również Państwu polecić naszą książkę o Kamińskim. Kamiński, żeby normalnie funkcjonował, rozumiem, że ukróciłby te zabawy posłów PiS, czy wszystkich ludzi ze ZIEK-u, to szalone wydawanie pieniędzy, tą bezkarność. No ale widzicie Państwo, na razie to się nie dzieje, ale jak wiecie, to w październiku się skończy. Do widzenia Państwu.